Masz pieniądze, ale czujesz, że to one mają ciebie? Zarabiasz więcej, ale dalej nie wiesz, gdzie to wszystko znika. To nie brak pieniędzy jest problemem. To brak kontroli, systemu i świadomości. Podam Ci pięć prostych kroków, jak odzyskać tego świadomość. Sprawdź, na co realnie wydajesz pieniądze. Nie zgaduj, po prostu spisz. Ustal, ile kosztuje cię twoje życie, a nie tylko twoje zachcianki. Płać najpierw sobie. Oszczędzanie to nie opcja. To nawyk. Ustaw limity. Na karcie, na emocje, bo mi się należy. I ostatni, miej cel, bo kasa bez kierunku zawsze się rozchodzi. To nie chodzi o to, żebyś był bogaty, tylko o to, żebyś się czuł bezpiecznie, spokojnie i wolny. Dlatego zrób pierwszy krok. Usiądź z kartką, zajrzyj na konto, zacznij świadomie zarządzać, nie tylko wydawać. I pamiętaj, pieniądze to narzędzie, ale ty jesteś tym, kto je trzyma w rękach. Zacznij nimi zarządzać, zanim one zaczną zarządzać tobą.